Cześć. I dzisiaj... Przepraszam, tak połknąłem ślinkę, bo tam było, hej, nieważne. Dzisiaj jest rocznica Powstania Warszawskiego i z tej okazji umówiłem się z kolegami. No, Syberian, co jest takiego ważnego, że musieliśmy się z tobą umówić? Słuchajcie, to... Okej. Więc słuchajcie, zrobiliśmy taką rzecz, że my będziemy strzelać do siebie i ten, kto wygra, dostaje nagrodę. W sumie to jest kartonowy medal, ale dobra. I no to strzelamy do siebie. Oni ominęło jedno, leci w tych tam.
O nie, co to jest? Co się stało? No pali się mój dom, no. Piekarnik sobie tak prądu, żeby własnoręcznie się nagrzewał.
Ojejku, faktycznie to myśmy zrobili. No pali się po prostu jego domek. No nie wiem, po straż pożarną. Tylko że... A, czekajcie, tam jest jakiś porzucony w ogóle telefon. Dobra, działa, dzwonimy po straż pożarną.
Już jesteśmy, co się stało?
I tam się pali.
O, już widzimy.
A po ugaszeniu pożaru...
No i jaka była przyczyna, co się stało?
I bo myśmy po prostu strzelali do siebie takimi, dla dzieci, takimi strzelankami, takimi nerfami, można powiedzieć. I strzeliliśmy w okno i nabójek poleciał do piekarnika, który nagrzewał. No właśnie, co to było?
O, znam go, to jest pan Zdzisław, bardzo miły elektryk, mieszkaniec Kociolandu po prostu.
Aha, fajnie. No, jeśli się wam podobało, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. A, jeszcze jedno. Dziękuję wam za 50 subskrypcji, jesteście super. To dzięki temu podkładowi chyba, ale no to mnie wkurza, że nie subskrybujecie mnie na takich normalnych filmach. No, nie, no to może dostałem dwie, trzy, aha, dobra, nieważne, nie przedłużamy. No.